Siema, siema, ja jestem Dushi DushiiMa. Jesteśmy w jaskini i cóż, zaraz zacznie się wielka jadka z salamandrą, która była tutaj bardzo zła. No dobra. Chciałem coś ciekawego, rezolutnego powiedzieć, ale nie pykło. Cóż, bywa, bywa. To jedymy. Elowina, ziomeczki.
Długo ci zeszło, wioskowy hyclu.
Twoi ludzie jakoś nie chcieli umierać. Macie coś, co należy do mnie.
Nie, nie mamy. A ty pracujesz dla gwałcicieli i morderców, podobnie jak twój poprzednik.
Berengar?
Ten głupiec gdzieś uciekł. W czasie naszej krótkiej znajomości był bardziej rozmowny od ciebie. Zresztą nic dziwnego. Azar Javed potrafi być przekonujący.
Kim jest Azar Javed?
Szefem szefów i potężnym magiem. Nie tobie się z nim mierzyć.
Przekonamy się.
Odwagi ci nie brakuje, Wiedźminku. Przekonamy się, jak zaśpiewasz, gdy Azar weźmie się za ciebie.
Powiedziałeś, że pracuję dla morderców?
Jeden z tych zawszonych wsiurów, Odo, przyszedł tu kiedyś, żeby się dowiedzieć o sposób na zabicie wojownika. Powiedzieliśmy mu, że taka żałosna, zapita kupa gówna jak on może tylko śnić o walce z prawdziwym żołnierzem.
Dobra, pogadaliśmy sobie. Czas na zabawę.
Poczekaj, nie wiemy, gdzie są rzeczy, których szukasz. Zabrali je prosto do bazy w Wyzimie. Nie mamy ich!
Tym gorzej dla was. Graj, muzyko.
Na niego kupą!
No i obsał zbroję. Nic dziwnego. Styl grupowy i elo. A, już sami zostaliśmy, no dobra. Czyli cóż, będzie potrzebny glejt i wykończenie.
Ale fajnie machasz mieczem.
Alwin, co tu robisz?
Wielebny powiedział, żebym poszedł do tego opuszczonego domu i że ktoś będzie tam na mnie czekał.
A to skór. Dobrze, że nic ci nie jest.
Podsłuchałem, jak mówił, że zabiorą nas do Wyzimy.
Do Wyzimy. A więc tam muszę udać się tropem salamandry. A teraz, dzieci, chodźcie ze mną. Musimy znaleźć jakieś wyjście z tej jaskini.
Tamta ściana wygląda na dosyć słabą. Może dałoby się ją rozwalić.
Spróbujmy.
Okej.
Czyli salamandra pewnie chciała pójść do Wyzimie razem z dziećmi i nie wiem, zrobić małych Wiedźminów? Ciekawe. Ale zawsze jakieś ranki. O kurde. O, akurat pochodnia odda bardzo. Spoko. Coś tu ciekawego jeszcze macie? <laughs> Kociołek. Hehe. Dobra. Mm. Wow. Dobra, tutaj siema, siema. Niestety tutaj muszę tak jakby trochę przywitać się ponownie w tym pół odcinku trochę, bo tak śmieszna sytuacja wyszła, bo chciałem tą ścianę zniszczyć i się wszystko wykrzaczyło. I po prostu tutaj jakby nie będzie tego widać, pewnie jakoś to fajnie zmontuję, ale no po prostu podczas animacji tutaj tej wszystko się wykrzaczyło, w ogóle nie wiem, nagrywanie mi się zatrzymało, nie wiem, cuda dziwne się jakieś działy. O, Abigail, siemano. Elo, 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 elo. trzy dwa zero.
Co ty tu robisz, Wiedźminie?
A ty, wiedźmo?
Czary czynię. A co?
Strasznie śmierdzą i dymią te twoje czary.
Bo to potężne zaklęcia i składniki. Muszą wystarczyć na całą wioskę.
Jak to?
Wyjrzyj z jaskini. Widzisz ten tłum z pochodniami? Przyszli po mnie. Spalić wiedźmę, krzyczą, to ona bestię przyzwała. No to się bronić muszę.
Bestie przyzwały ludzkiej niegodziwości.
To mnie wcale nie dziwi. Mikul, poczciwy strażnik przy bramie. Czy wiesz, że zgwałcił tę dziewczynę, Ilsę? Popełniła samobójstwo.
A ty sprzedałaś jej truciznę.
A ten pijaczek, Odo, zabił swojego brata dla pieniędzy. Wielebny wygnał swoją córkę, która nabawiła się brzucha. Jest teraz dziwką w Wyzimie. Haren za garść złota sprzedał wiewiórki straży miejskiej.
Wiedziałaś o tym wszystkim, ale nic nie zrobiłaś.
Niby czemu miałam coś robić? To moi klienci, wszyscy zaopatrują się u mnie w trucizny, eliksiry miłosne i insze wywary. To ich sprawa, jakich używali.
Teraz już rozumiem, dlaczego nęka was bestia. I rozumiem też, że muszę wskazać, kto zawinił. Zostań tu ze swoim kotłem. Pójdę porozmawiać z ludźmi na zewnątrz.
Geralt, nie pozwól im mnie skrzywdzić. Gdybyś mnie bliżej poznał, zrozumiałbyś, że nie jestem taka zła, jak twierdzą wioskowi.
Tak uważasz?
Sam się przekonaj. Jesteśmy tu sami i mamy mnóstwo czasu.
W T F, a te dzieci z tyłu? No, no dobra.
Jesteś bardzo piękna, Abigail. Chętnie poznam cię bliżej.
Uuu, niestety tutaj będzie musiała wlecieć cenzurka, niestety. Ale cóż, mamy drugą kartę, widzowie. Super, fajnie. Hmm, to też z kociołkiem leci. Dobra, pora stawić. Yy... Pochwa w mieczu była, czas ją wyciągnąć z tej pochwy. A, okej, tędy. Tak też można, jasne. Oczywiście. Oczywiście, oczywiście. Saving.
Spalić czarcią kochanicę!
Niech suka zdycha w męczarniach!
Wiemy, że wiedźma jest w jaskini. Przyprowadź ją. Wieczny ogień ogarnie jej grzeszne ciało i pozbędziemy się bestii.
Powoli. Sąd musi być sprawiedliwy.
Ta suka zniszczyła mi życie! Chciała pieniędzy! Groziła klątwami! Brata mi zaczarowała! Mojego brata! Chciała mi go ukraść z jego złotem! Brat jej nie chciał, więc go zamordowała! Czary na mnie diabelskie odprawiła! Kontrolę nad rękami przejęła i zabiła podle zdradziecko!
Widziałem twoją miniaturkę w jej chacie.
Do dzisiaj śni mi się ten dzień! Brat pracował w polu. To takie straszne! Zamordowała! Więc trzeba ją zabić!
Hmm. Tylko właśnie, kurde, czy ja wierzę? No, jego brat był wojownikiem, to było widać, a on jest pijakiem. Nawet jakby przyjęła jego ręce, to tak to... Kurde, ciężkie, tak, ciężka zagwozdka. Mi się skłania bardziej, że zabił go we śnie niż faktycznie.
Twój brat był wojownikiem, a ty jesteś pijakiem. Nie dałbyś rady go zabić, chyba że we śnie.
Po co my go słuchamy, wielebny? To mutant, odmieniec, wiedźmin!
Przedstaw swoje zarzuty, Harenie. On pomoże nam obronić się przed czarami wiedźmy.
To, to, to przez nią zostałem hawekarem. Obiecała, że mi się odda, jeśli pomogę wi wiewiórkom. Nienawidzę nie ludzi, a musiałem z nimi handlować.
Nieźle się na tym wzbogaciłeś.
Złoto to nie wszystko. W życiu trzeba mieć za, za zasady.
A teraz handluję z bandytami, którzy porywają dzieci. No, to, to fakt, to fakt.
Teraz handlujesz z bandytami, którzy porywają dzieci. Nie wierzę w ani jedno twoje słowo.
Wiedźminie, podjąłeś decyzję?
Jaka jest twoja wersja, Wielebny?
Wiedźma wykorzystała Oda i Harena do swoich planów. Ponadto otruła Ilzę.
Mikul zgwałcił Ilzę, a ta popełniła samobójstwo.
Abigail nie należy do naszej społeczności. Mogła się stąd wynieść dawno temu, ale wolała zostać i mścić się za swoją inność i zły los, który ją spotkał. Manipulowała prostymi ludźmi, posługując się czarcią magią. W końcu przyzwała bestię. Taka jest prawda!
Mm. No ogólnie z tą bestią, to co teraz jebnięty mówi, to jest yy, guzik prawda. Bo tutaj bestię przyzwała ludzka niegodziwość. Tylko. Właśnie, czy faktycznie Abigail mogła manipulować tymi wieśniakami? Trochę przespałem chyba ten wątek, kurwa. Coś tutaj, coś tu nie pykło, ewidentnie.
Zamknij się, skurwysynu! To ty przewodzisz tej bandzie łajdaków. Musisz wiedzieć, że sprzedajecie dzieci salamandrom. Wiedziałeś o gwałcie i morderstwie. Żygać mi się chce, jak na was patrzę. Jesteście siebie warci. Jesteście winni.
Pożałujesz tego.
Idę po Abigail, a wy wracajcie do domów.
Od samego zarania dziejów kobieta wszelkiego zła jest siedliskiem, narzędziem chaosu. Kobietą rządzi jeno cielesna lubieżność. Dlatego tak chętnie demonom służy, by mogła chuć swą nienasyconą zaspokoić i swe naturze przeciwne żądze.
Zabiją nas.
Nie bój się.
Na luzie już umarłem nieraz, kurde. Także chill bomba, chill bomba.
Oto ona, wiedźma plugawa, spalić ją!
Nikt tu nikogo nie będzie palił.
Nie bójcie się, ludzie! Zastraszyć nas chcą, nie dajmy się! W kupie nas nie ruszą!
Doprawdy?
Odejdź, zostaw wiedźmę, albo i ciebie będziemy musieli.
Spróbuj, kmiocie, uprzyjemnisz mi dzień.
Eee...
Zjeżdżaj, śmieciu. Może nie będę cię gonił. Macie dwie możliwości. Pierwsza, poczekacie aż odejdę i spróbujecie zamordować Abigail. Wtedy wrócę tu, żeby was zabić. Wyrżnę wszystkich, każdego zawszonego wsiura. Druga, spróbujecie żyć godnie, odnajdziecie sumienie i zaczniecie od nowa, jak ludzie. Wybór należy do was.
Dziękuję, Geralt.
Chodźmy stąd. Czas zająć się bestią.
A, ale ich pocisnął. Dobra. Okej, zaczyna się wszystko jarać wokół. Jest i bestia. Okej. To tak. Zacznijmy od początku. Napijmy się tego. Aha, Abigail już nie żyje. Może co za nu? Ty kurde, frajerzyno. Aha.
Pomogłeś tej dziwce i to był twój błąd!
Aha!
Jesteś teraz wycieńczony po walce z bestią, a my skończymy twoje cierpienia!
Co jest?
Giń, pieprzony mutancie!
Na was starczy mi sił.
Odo, na widły go!
O nie, znowu widły. Znów z tym z pasztetem. Kurde, ten takim grubasem jeszcze nawet walczyć nie zdążył. Dobrze, Abigail. O. Questik na utopcu. Nie był jakiś porywający, więc nie będzie mi go szkoda. Okej, można polutować sobie spokojnie. O, i moje, moje ulubione. Okej, spoko, to tam sobie... E, przyzwoicie sto dwadzieścia. Stówka. Glade.
Dzięki, Geralt. Nie wiem, co by było, gdyby nie ty. Cieszę się, że we mnie uwierzyłeś.
Kim by był, dobra, mniejsze są.
Kim byłbym, gdybym nie uwierzył?
Dzięki. Jesteś kochany. Żegnaj.
<laughs> No to też kurde coś fest życzliwa. Okej. Mam wszystko. Co ja muszę zrobić? Spójrzmy. Ogon salamandra. Zrobiłem glejt. Muszę iść do karczmy po szani. Okej. Ja jestem tutaj. Muszę ruszyć tu. Tak, zgadza się? Dobrze. Co tutaj jest w ogóle? A, to jest jaskinia, dobra. Dobra, dobra widzowie, to co? Chyba tyle na dzisiaj. Niezły rozpiernicz tutaj jest. I cóż, to co, do następnego odcinka. Yo, yo, sima.